Finał B 100 metrów stylem klasycznym chłopców. W tym finale wystartują na torze pierwszym Bartosz Antoniewicz, MKP Szczecin. Tor drugi Wojciech Wawro, Motyl Stalowa Wola, Szkoła Mistrzostwa Oświęcim. Na torze trzecim Marcin Marek, Górnik Radlin. Tor czwarty Adrian Misiarz, Sparta Biłgoraj. Na torze piątym Konrad Seremet, Unia Oświęcim, Szkoła Mistrzostwa w Oświęcimiu. Tor szósty Igor Szumik, Delfin Legionowo. Tor siódmy Krystian Brzykowski, Sokół Rzeszów. Na torze ósmym Sebastian Szymanek, Gimnazjum 92 Ursynów. Finał B 100 klasycznym chłopców, rano najszybciej Adrian Misiarz ze Sparty Biłgoraj, 1 minuta 8,57. Ten zawodnik na torze czwartym. 32 sekundy i 15 setnych. Na półmetku na prowadzeniu Konrad Seremet z Unii Oświęcim. Tor siódmy Krystian Brzykowski, Sokół Rzeszów. I on też zwycięża w finale B. Krystian Brzykowski z rzeszowskiego Sokoła. Jego rezultat 1 minuta 8 i 71 setnych. Przed nami dekoracje 100.